Witamy tych, których doskonale Państwo znają. Dzień dobry, rodzino.
Dzień dobry.
Witamy serdecznie.
O, zaanektował mikrofon, będzie śpiewane.
Jest i Patrycja, i Marcin.
Już jest koncert.
Witajcie bardzo serdecznie. Tato, tam zerkaj na niego delikatnie, jak gdyby wszystko bez...
Dzień dobry.
<laughs> No tak, tam mamy też bardzo wygodną kanapę. Cześć, dzieciaki!
Ale ja was lubię, stęskniłam się za wami.
Dobrze, że jesteście. Jan i Anna Tesla, witajcie bardzo serdecznie. No i oczywiście cała ekipa. Chociaż zaczynamy od gratulacji, bo ostatnio jak się widzieliśmy, to była czwóreczka. A dzisiaj jest i piąteczka.
No nie możemy się doczekać,
Brawo, mamo!
Dziękujemy.
fantastycznie.
Tak trzymać. Słuchajcie, z kim przyjeżdżacie? Aha, nie macie mikrofonu, bo wam
Bąbelek ma.
Jest już mikrofon.
zabrał To, no to Bąbelek, dobra.
My mamy mikrofony tutaj.
Bąbelek pewnie na razie się musi do tego mikrofonu przyzwyczaić.
Ja chyba nic nie powiem, bo się cały czas uśmiecham, nie mogę się napatrzeć.
Słuchajcie, to w takim razie raz jeszcze powiedzcie nam, z kim przyjeżdżacie, kogo my tu widzimy, kim się zachwycamy?
Dzisiaj przywieźliśmy karzełki Teddy. Są to najmniejsze króliczki, które hodujemy.
Aha.
Taki króliczek, jego waga docelowa w dorosłości to jest 900 gram, tak do kilograma, kilogram 200.
Do króliczków podejść?
I są jeszcze trzy króliczki rasy mini lop, te, które będą miały opadnięte uszka.
Tu są minilubki, te z
Tak,
O, tam.
takimi...
jeden jest niebieski i dwa niebiesko-białe.
Takie dłuższe mają te uszka. Mhm.
Dokładnie.
Aha,
Jeszcze im nawet uszka nie opadły.
ale czad, ale to musi być frajda i zabawa. Chciałbym z Wy nie macie mikrofonów, dzieciaki, niestety, nie?
No, został zarekwirowany mikrofon.
A, to na razie rozumiem, że ta...
<laughs> Tylko jest jeden.
Uwaga, no nie da rady tego mikrofonu odebrać.
A nie.
Słuchajcie, wszyscy się zachwycają za każdym razem po waszej wizycie u nas.
<laughs> Boże, to fajne.
Między innymi dlatego dzisiaj nie ma frajdy, bo byłoby tak z 10-0 dla frajdy, ale absolutnie króliczki nadrabiają wszystko. To nie jest jednak mimo wszystko zwierzak dla każdego.
No nie, najpierw na pewno testy alergiczne, żeby wykluczyć tą alergię, bo nie każdy też może posiadać takiego królika w domu.
Właśnie.
No i no, przemyślana decyzja, to się wiąże z jakimś miejscem dla tego królika, ze swobodnym wybiegiem na pewno i z odpowiednią dietą. I no, te warunki tutaj w przypadku diety u królika są restrykcyjne bardzo.
A co to znaczy?
Mhm.
Co one jedzą w takim razie?
No stałe pory karmienia na pewno. Jeżeli podajemy granulat, no to jeżeli zaczynamy go podawać o 7, to druga pora karmienia będzie godziną 19.
Aha, stałe pory.
Jeżeli jest to 8 rano, no to druga porcja o godzinie 20. Siano cały czas w paśniku. Jeżeli tego siana brakuje, to po prostu cały czas je dokładamy. No i duże ilości suszonych ziół, gdzie to czasami po prostu kogoś może przerazić, bo jedzą
Aha.
Aha.
po prostu cały czas.
Niesamowite, bo wydawałoby się właśnie, że tutaj jest taki bardziej luźna dieta, prawda?
Czasami wydaje mi się, że jest większy obowiązek z królikiem niż z psem poniekąd.
Tak się... Naprawdę? A widzicie.
No, o waszej miłości i dbałości niech świadczy fakt, że czasami, Marcin, ty jedziesz ile kilometrów po pietruszkę na przykład?
No zdarza się, że to ponad 100 kilometrów jest, albo nawet i 200. Zależy, gdzie dane gospodarstwo ekologiczne dany asortyment posiada.
Wybieramy takie gospodarstwa, gdzie został nadany ten certyfikat agrobiotestu. Na pewno wtedy mamy pewność, że te płody rolne, które no, zostały zebrane czy do granulatu, czy nawet siano w samej postaci, no nie były opryskane żadną chemią, pestycydami.
Aha. Aha.
Jeśli mamy zapotrzebowanie na przykład na pietruszkę, no to szukamy pietruszki, szukamy takich dostawców, którzy są w stanie nam zapewnić ten certyfikat, że produkt jest ekologiczny i wówczas udajemy się tam, Musimy, jedziemy.
Aha. I No właśnie, to niech da nam to...
Ewentualnie jeśli jest możliwość, to zamawiamy i to nam przysyłają, a nie zawsze jest taka możliwość. Nieraz wolimy jechać na miejsce i namacalnie zobaczyć, jak coś wygląda.
To jakiś piłkarz.
Żeby wybrać po prostu najlepsze.
No jasne.
Piłkarz, widzę, że tutaj się szykuje.
Mamy piłkarza, słuchaj, ale...
Dzisiaj jest bardzo niesforny, on jest niewyspany, więc
Chcesz, kochana?
Gdzie?
O.
Przecież normalne, grzeczne dzieciątko, proszę cię.
zadaje się do was. Dorobił się nawet siniaka tutaj u was, <laughs> ale miał już wypadek w
O, bidulcie. Ale jak
Bo tutaj jest duże pole przeszkodowe, że tak
garderobie.
Do popisu, to prawda.
powiem. Bardzo dużo przeszkód. O, ale widzę, że mikrofon też, czyli śpiewający piłkarz. Słuchajcie, a tak się zastanawiam, bo oczywiście...
No to młodzieży teraz, uwaga, pytanie od cioci Idy.
No właśnie, jak myślicie o świętach wielkanocnych, czy jakieś specjalne znaczenie te właśnie wasze wszystkie króliczki, które macie, mają dla was?
No, trudne pytanie. Pewnie, że mają.
Trudne pytanie.
No powiedz, że pewnie, że tak.
Za 100 punktów.
No pewnie, że mają.
<laughs>
Pewnie, że tak, bo to jest przecież radość, to jest życie, ale wy się w ogóle, musicie o tym powiedzieć, bardzo też mocno włączacie w opiekę nad króliczkami, prawda?
Chodź naprawdę.
Co robicie?
Dokładnie.
Jak wygląda wasz dzień?
To Jasiu najlepiej może opowiedzieć, to on najbardziej mi pomaga.
No to jedziesz, Jasiek.
Wstajemy, idziemy z tatą do króliczarni, uzupełniamy królikom siano, wodę, karmimy je.
O.
I to się nie nudzi?
A o której wstajesz rano, żeby to robić?
Zależy kiedy lubi też pospać.
Zależy.
Który dzień.
Zależy, ale jest to, słuchaj, obowiązek i trzeba to zrobić każdego dnia, czy można sobie na przykład odpuścić na tydzień?
My akurat mamy taką możliwość, że my mamy większość rzeczy zautomatyzowanych, więc możemy sobie na to pozwolić.
A, proszę.
Dlatego tutaj pory nie muszą być regularne.
Aha.
Aczkolwiek jeśli chodzi o indywidualnego właściciela, który takiego króliczka posiada, to tutaj restrykcyjnie należy do tego podchodzić i pory karmienia są bardzo ważne, zwłaszcza na początku, kiedy taki króliczek do nowego domu dociera i wtedy wszystko jest, na wszystko należy...
Zwrócić uwagę, pewnie.
Tak, dokładnie.
Ale też mamy króliczki, które normalnie robimy im, że dajemy im wodę, siano.
No widzicie.
I też coś chciałaś powiedzieć, nasza królewno mała, ale ci przerwaliśmy.
Masz.
No, masz mikrofon. Chciałaś powiedzieć, który z tych króliczków jest twoim Aha, ten nie działa.
Amelik Bombelik to jest jej króliczek, którego
Rzecz...
A, zamieniamy, tak?
tutaj nie ma.
Zamieniamy? To nie działa?
Jeden króliczek z tych przypomina jej pierwszego królika, którego miała takiego ulubionego. W pierwszym pytaniu na śniadanie był. Pokażesz, który to królik?
A który króliczek? Pokaż.
Ten jasny w narożniku, tamten, ale słodziak.
Kolorowy taki. Powiedz, jak się nazywał.
Ale to musisz do tego mikrofonu. To ten poprosimy, bo tamten jest tylko i wyłącznie.
O, zamianka.
Amelik Bąbelik.
Amelik Bombek!
Amelik Bombelik!
Jak ładnie!
Chodź tutaj.
<laughs> Dobrze.
Słuchajcie, zostaniecie z nami, bo mamy kilka jeszcze tutaj eksponatów w studiu, które moglibyśmy zdemolować.
Piłeczki.
To co zostanie?
Jak nie zostaje, jak się... <laughs> Postaramy
<laughs>
Mamy, to zostaniemy.
się.
Także słuchajcie, rozgoście się, czujcie się jak zwykle, jak u siebie.
Dobra.
Uwielbiamy was u nas gościć i widzimy się jeszcze nie raz dzisiaj.
<laughs> A my tymczasem zobaczmy, co w kolejnym odcinku pytania na śniadanie.